Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, zgodnie z obietnicą ostrakony. Zaczniemy sobie od Bołdy, ponieważ to będzie najprostszy ostrakon w moim przekonaniu, żeby go odnaleźć. Mam już przygotowany znacznik, słuchajcie, na to, żeby ruszyć do ostrakonu, który odkryliśmy sobie w odcinku poprzednim. Tak więc mamy trochę roboty. Proszę, jest to czerwony barwnik rzeczywiście i jeden z ostrakonów jest w pobliżu czerwonego barwnika właśnie.
Λέγει ούτως, ότι συμμορία τινά του λιμένεται πάντους οίκους τη χορηγία
Tylko czy tu? Raczej nie, zobaczmy więc tam. Bo tu tych pól z barwnikiem jest kilka, widzę. Oho, dygło coś. No i tutaj mamy rzeczywiście ostrakon. Zobaczcie sobie, to miejsce na mapce celowo oznaczyłem, ponieważ namęczyłem się jak głupi, żeby to w ogóle odszukać. I to jest ten ostrakon właśnie z odcinka poprzedniego. Mam nadzieję, że tutaj dobrze zapamiętałem cały proces, jak się do niego udało mi dopchać. Ale no nie powiem, tutaj trochę czasu na to musiałem przeznaczyć, tak około 15 minut mniej więcej. Tak więc to też nie jest takie najłatwiejszy i najszybszy ostrakon do odszukania, do odnalezienia. No oczywiście jest to w pełni wykonalne, tak? W związku z tym pobiegniemy tam sobie. Zwróćcie uwagę, jak to jest już oznakowane, że tu jest 450 metrów, tak? Niecałe w tym momencie. Ja bym szczerze mówiąc powiedział, że tego jest trochę tutaj znacznie, znacznie więcej, no ale dobrze. No tutaj mamy wbudowany na całe szczęście w pełni sprawny kompas. Ja to ten kompas ma rację, a nie ja. Powinniśmy być raczej na dobrej ścieżce, żeby to dostać. Natomiast jeżeli okaże się, że nie, to po prostu trudno się mówi. I wrócimy sobie to w odcinku kolejnym. Zwłaszcza, że to jest tak rzeczywiście no, ostrakon, który trochę mi problemów przysparzał. I też chciałbym jednak go dobrze tutaj odszukać. Dobra, orientacyjnie jesteśmy w porządku. Sobie wejdziemy do wody, żeby ten znacznik po prostu już zniknął, a wiesz, co mogę zrobić z poziomu mapy. Dobra, zgadnij sobie to. Świetnie. I tak, tutaj mamy jedno urwisko. Mianowicie tutaj.
I wypadałoby to rzeczywiście się rozejrzeć, zwłaszcza że jesteśmy trochę bardziej niż na północ. Tutaj mieliśmy tą lokację, tak. A było na północ od miasta. I chodzi o miasto to. Oczywiście. Patraj? Oto? Na pewno? Poczekajcie, aż sam się upewnię. Łódź na pokaz od Pellen. No właśnie, a Pellen, słuchajcie, jest tu. I my musieliśmy aż tutaj przybiec, żeby to odszukać. Tak mi się wydaje. Oczywiście zawsze będę mógł się poprawić, tak? I też to wam pokazać w innym miejscu, ale jednak wypadałoby tutaj od tego miejsca przebiec, ponieważ ja to osobiście właśnie tutaj odszukałem. Też być może też się mylę, ponieważ jednak też nie jestem w pełni świeży, że troszeczkę jednak zmęczenie mnie męczy siłą rzeczy. Dobra, tutaj oczywiście załóżmy, że to jest błąd. Przenieśmy się tutaj. Ja sobie to wszystko jeszcze raz sprawdzę. Czemu nie? Też mówię, zawsze jest szansa, że jednak trochę się pomyliłem. A też no mi nie zależy na tym, żeby się aż tak bardzo mylić. <laughs> No dobra, słuchajcie, ruszajmy więc. Tylko też tak jestem trochę zdziwiony, że tak się rąbnąłem, ponieważ mimo wszystko taki błąd mi, znaczy nie wypada. Dobrze. Ja bym o tym miejscu pomyślał właśnie. Sprawdźmy to sobie. To bardzo możliwe, że gadałem głupoty. Przez chwilę, a to też może wynikać z mojego własnego zmęczenia.
<laughs> Co my tutaj mamy? Jest tu zatoczka. Nie pamiętam, że tutaj było ciało do zlokalizowania. A więc tu sobie wszystko ładnie obejrzyjmy. Przejdźmy może tutaj w górę jeszcze. Co mi to da? Oho. Jest, słuchajcie, zobaczcie. Pomyliłem się. List ma tylko się czciciela. Chociaż być może jednak to nie była pomyłka jeszcze. No to było na tego czciciela, którego sobie jako ostatniego zabiliśmy, więc to tutaj już no jakąś szczególną pomocą nie jest. I to sobie właśnie mam, słuchajcie, problem, żeby to ciało jedno zlokalizować. Tego problemu mi się powinien, szczerze powiedziawszy. Kurczę, to wiecie co? Pozwolę sobie trochę zostawić jak Ikarosa właśnie. Też nie powiem, no nie jestem z siebie specjalnie zadowolony w tym momencie. Bo tutaj kluczem jest to, żeby sobie tą grotę szybko znaleźć. I tego nigdzie indziej, słuchajcie, nie będzie. Taka jest prawda. Te czuję się, słuchajcie, jak ratownik wodny na akcję wysłany, żeby kogoś znaleźć i poratować. Tylko że to już jak trochę za późno. Tutaj nic nie ma. Nie dostrzegam. Kurczę. Ewentualnie...
Też biorę pod uwagę fakt, że to może być gdzieś tutaj. Dobrze, w sumie co mi szkodzi? Tu jeszcze zbadajmy ten teren. Bo to też jakby tak pasowało, a wiecie, że twórcy mają do siebie to, że często gęsto tak no to, co nam się wydaje być słuszne, potrafi być jednak zwodnicze, tak? Ponieważ twórcy nas jednak ograli. No i w efekcie szukamy tego nie tam, gdzie powinniśmy szukać. Zresztą widać, że jeżeli tego szukałem w tym momencie już około pół godziny temu, to troszeczkę z pamięcią jednak nie jest sobie najlepiej. Dobra, złaź stąd. I przebiegnijmy na znacznik. Mówię, jeżeli tutaj to mi się nie uda, to po prostu poszukamy sobie tego raz jeszcze w odcinku kolejnym też. Nic straconego. A, no to jest to. No to my tu już byliśmy i to niezbyt o to miejsce chodzi, chociaż... A czy się przypadkiem nie rozpaćkał w pobliżu? No wyłaź, Aleksios. Słuchajcie, niczego nie widzę. Tam już byliśmy. I nam w zupełności wystarczy. No dobrze, słuchajcie, w tym układzie to rzeczywiście wrócimy w odcinku kolejnym, chociaż tu jeszcze chciałbym spojrzeć. A co to jest to? 46 metrów od nas. Bo też jest takie małe, niewyraźne. To raczej do groty nie jest podobne. Coś jest niby wykrywane. To musi chodzić w tym układzie o to.
Właśnie. Żelazo. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, wybaczcie tą pomyłkę. Myślałem, że to był ten ostrakon, jednak najwyraźniej musiałem go z czymś innym pomylić. I też właśnie usiłuję dojść, z czym go pomyliłem. Bo teraz tutaj no, z drugiej strony kusi mnie, żeby poszukać przy tej fortecy, tak? A też biorę pod uwagę, że to może być bardzo zły pomysł. Aczkolwiek no też tutaj niczego nie można specjalnie wykluczyć. Zwłaszcza, że tutaj teren jest rozległy i najzwyczajniej w świecie mogła mi się po prostu przydarzyć zwykła ludzka pomyłka. Chociaż no tutaj to mi najbardziej właśnie pasuje. Tam z drugiej strony no właśnie byliśmy, tam kurczę nic nie ma. Nie ma żadnego ciała. A też to jest przy okazji coś w głąb. Więc sam też mogę jeszcze pójść, słuchajcie, że tak w ramach naprawdę ostatniego strzału. I w sumie czemu nie? Zróbmy to. Może się uda, że jest od Pelen. Jak cię mogę. Także zaraz zobaczymy, jak to tam z tym wygląda. Słuchajcie, nie wiem, z czym się pomyliłem. Bądźmy uczciwi, tak? Sądziłem, że to jest właściwe miejsce, ale okazuje się, że otóż jednak niekoniecznie. I teraz tak jak głupi, słuchajcie, tutaj chodzę, szukam, błądzę. A też no nie chodzi po prostu o to, tylko chodzi o coś zupełnie innego. No też wiecie, jestem dość upartym człowiekiem z natury i też bardzo bym chciał tutaj do tego rozwiązania dotrzeć. Więc nie wiem, ewentualnie to jeszcze można pójść w górę tego czegoś, tak? I najwyżej tu jeszcze popatrzeć. Więc zawróćmy się. A to jest to wszystko wokół tej fortecy. Kurczę. Dobrze, więc w tym układzie pójdźmy na teren Patraj. Patraj i tam mamy bardzo prostą rzecz do zrobienia. To musimy pójść do teatru i to odszukać.
Także to już myślę, że będzie jedno z najprostszych, co możemy zrobić. No i w sumie jestem gorąco za tym, żeby tak się stało. A tutaj Achaja, no jak widać, troszeczkę jeszcze sprawia problemów. Ale jednak to już będzie, umówmy się, bardziej końcóweczka tak niż coś poważniejszego. Dobra, ruszajmy. I musimy udać się do teatru. No to jest tutaj nawet. Więc to będzie bardzo proste do ogarnięcia. Też trochę myślę, że możemy to docenić miejsce. Wejdźmy sobie na łódkę na początek. Oho, i co od razu? Od razu, no dobrze. Ach, ja też jeszcze, słuchajcie, chcę się po tej mapce rozejrzeć ewentualnie. I tak, to też nie powinno być specjalnie daleko od tego sanktuarium z drugiej strony. Więc też pytanie moje brzmi, czy to może być tu? Ponieważ wszędzie indziej to my już w miarę możliwości byliśmy. Byliśmy tutaj, tutaj odpuściłem. Tutaj co do całej reszty, słuchajcie, już naprawdę pewności nie mam. Też no kusi, żeby tu zrobić szybką podróż od tego pancernego ptaka, tak? To jest już owszem, umówmy się. Arkadia, co prawda. I szansa na to, że to będzie właśnie w tym miejscu, jest mała. No ale mimo wszystko też musimy na coś postawić, tak? Chociaż Pelen. Teraz jeszcze. A tu byliśmy? No tak troszeczkę niemalże wiecie. Jak w mordę strzelił. To miejsce po prostu. I tam nas nie było, abym się nie zdziwił, gdyby w tym całym zamieszczeniu to się okazało być poprawną lokacją. Więc dajmy sobie, słuchajcie, ostatnią szansę. Naprawdę wybaczcie mi to zamieszczenie z drugim ostrakonem, ale co tutaj zawiodło z mojej strony, nie mam pojęcia. Po prostu, no być może też kwestia dnia, tak?
Być może za bardzo kombinowałem, bo też tutaj uznałem, nie no to jest za małe, nie ma opcji. Być może po prostu uznałem, że w takim oczywistym miejscu twórcy tego by nie dali, być może po prostu moja własna głupota i ignorancja tego doprowadziły. Jest to możliwe, aczkolwiek jeżeli to faktycznie będzie tutaj, to tylko i wyłącznie to będzie moja wina, że tego nie zrobiliśmy od razu, podczas gdy na to szansa była, tak? I to słuchajcie, to miejsce, jakby to pasowało. O, tam coś mignęło. Tutaj leży jakiś człowiek. Prawdopodobnie z ostrakonem, tak. O, słuchajcie, ja się tutaj swoje namęczyłem. Wy się swoje naśmialiście, ale w końcu możemy ruszyć na Chaos i tego widoku pragnąłem od dawien dawna. Tutaj wszystko sobie już możemy ładnie zobaczyć i doskonale wiemy jak, co, gdzie i jak wygląda. Dobrze, Ksenia. A właśnie. To jeszcze była ta wyspa zapomnienia, więc może w to jednak pójdźmy. Dajmy jeszcze póki co chwilę spokoju Ksenii i najwyżej byśmy zaczęli jej wątek już od odcinka kolejnego. Zwłaszcza, że też będę chciał ten wątek ruszyć, ponieważ coś mi mówi, że to może być bardzo ciekawy wątek, skoro on mimo wszystko jest na liście osiągnięć, tak? To może nam się, słuchajcie, też bardzo opłacić. To na zapomnianej wyspie. Ja mniej więcej kojarzę, jak tu powinniśmy przebiec. I nastawiam się, że to być może jest jakiś cyklop, tak? Co by tu jednak nie było, mam nadzieję, że damy sobie z tym radę. Też, że uda nam się tutaj sprawnie jednak drogę do tego miejsca przebrnąć, tak? Och, choroba, bardzo się dypło. Nie przeleciała ta pochodnia, szkoda. Weźmy sobie nową. Dobra, wskocz tu.
Czy my znowu się wypływamy? Chyba tak. Też szkoda, bardzo chciałem zobaczyć z tym, co jest po drugiej stronie. Tylko po prostu być może kwestia wejścia. Czy ono jest gdzieś tutaj w pobliżu. Co by to nie było, słuchajcie, mam ochotę to parę razy dźgnąć mieczem jednak. Też myślę, że coś tą ściankę rozwaliło przy nas, ale okazało się, że jednak nie. No właśnie, tu Aleksios. W ogóle o co chodzi z tym znakiem oka? Czyj to znak? A przejdźmy sobie tam jeszcze w górę. Teoretycznie potem powinniśmy być w stanie wejść. Praktycznie zobaczymy. No tak właśnie, widzę, że Aleksios jednak średnio się kwapi, żeby wejść, aż do tego momentu. No. A nie no, chłopie, nie tutaj. Dobrze, a więc czy możemy po tych ścianach się wspiąć? Wyglądają takie no do wspinaczki przeznaczone właśnie. No ale chyba jednak nie jest to możliwe, więc moi drodzy, myślę, że w tym układzie ja sobie poszukam informacji na temat tej wyspy we własnym zakresie po prostu. A w tym miejscu możemy już zakończyć odcinek. Okazało się jednak, że te ostrakony w Achai trochę mniej napsuły krwi niż sądziłem, że napsują. Może to wyniknęło z mojej po części nieudolności, ale chociaż udało się zakończyć cały eksplor Grecji kontynentalnej. W odcinku kolejnym ruszymy już na Keos i być może tutaj zgłębimy tajemnicę tej wyspy. Jak się uda, zobaczymy. I plan jest taki, że po prostu, żeby pomóc Kseni. Także tak, moi drodzy, dzięki bardzo za uwagę, dla was C i zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, gdzie macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!